Z Ewangelii według świętego Jana. Zabrali zatem Jezusa, a on sam, dźwigając krzyż, wyszedł na miejsce zwane miejscem czaszki, które po hebrajsku nazywa się Golgota. Tam go ukrzyżowano, a z nim dwóch innych, z jednej i drugiej strony, pośrodku zaś Jezusa. Wypisał też Piłat tytuł winy i kazał go umieścić na krzyżu. A było napisane: Jezus Nazarejczyk, król żydowski. Napis ten czytało wielu Żydów, ponieważ miejsce, gdzie ukrzyżowano Jezusa, było blisko miasta. A było napisane w języku hebrajskim, łacińskim i greckim. Arcykapłani żydowscy mówili do Piłata: nie pisz król żydowski, ale że on powiedział: jestem królem żydowskim. Odparł Piłat: com napisał, napisałem. Żołnierze zaś, gdy ukrzyżowali Jezusa, wzięli jego szaty i podzielili na cztery części. Dla każdego żołnierza jedną część. Wzięli także tunikę. Tunika zaś nie była szyta, ale cała tkana od góry do dołu. Mówili więc między sobą: nie rozdzierajmy jej, ale rzućmy o nią losy, do kogo ma należeć. Tak miały się wypełnić słowa Pisma: podzielili między siebie moje szaty, a o moją suknię rzucili losy. To właśnie uczynili żołnierze. A obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. To fragment z opisu męki Pana Jezusa, który usłyszymy dzisiaj w czasie liturgii Męki Pańskiej. Oczywiście nie jest to cała Ewangelia, jest ona dużo dłuższa, ale chciałbym się właśnie skupić na tym momencie ukrzyżowania, który słyszeliśmy, a zwłaszcza na osobach, które stoją pod krzyżem Jezusa. Obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Jak się słyszy ten fragment, to pierwsze pytanie, które się nasuwa, to ile kobiet tak naprawdę stało pod krzyżem Jezusa? 3, 4, a może nawet 5.
Nie jesteśmy w stanie dokładnie stwierdzić, ile kobiet było na Golgocie w czasie, kiedy Jezus umierał, ale ewangelista Jan w swoim przykładzie prawdopodobnie mówi nam o czterech kobietach. Matka jego, siostra matki jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy słyszymy matka jego i siostra matki jego, to oczywiście pierwszy ten zwrot odnosi się do Maryi, a siostra matki jego jest to matka synów Zebedeusza, Salome, czyli matka apostołów Jakuba i Jana. O niej możemy również usłyszeć w innych przekładach ewangelicznych, u innych ewangelistów również jest ona obecna pod krzyżem. Ale dlaczego to jest takie ważne? Dlaczego to takie istotne, że akurat ta kobieta jest obecna pod krzyżem Jezusa? Myślę, że odpowiedź na to pytanie możemy znaleźć w 20 rozdziale Ewangelii według świętego Mateusza. Tam owa kobieta, matka synów Zebedeusza, przychodzi do Jezusa i prosi go, żeby jej synowie mogli zasiąść w jego królestwie. Jeden po jego prawej, a drugi po lewej jego stronie. Co odpowiada jej na to Jezus? Nie wiecie, o co prosicie. Mówi jej także, że to nie do niego należy rozdzielanie tych miejsc. Myślę, że teraz w tym momencie, kiedy Salome stoi pod krzyżem Jezusa i widzi dwóch łotrów ukrzyżowanych razem z nim, jednego po jego prawej, drugiego po jego lewej stronie, to teraz już dokładnie wie, o co chodziło Jezusowi. Dlaczego te miejsca są już zajęte. I myślę, że dla nas również płynie z tego piękna nauka, że właśnie tak objawia się Królestwo Chrystusa. Jezus jest Królem ukrzyżowanym. On nie przyszedł po to, żeby rozdzielać nam zaszczytne miejsca, jakieś poważane stanowiska, funkcje, tak jak się tego spodziewała Salome dla swoich synów. I tak jak często też my się tego spodziewamy, my tego oczekujemy. Ale On nie przyszedł po to. On przyszedł po to, żeby objawić nam wartość krzyża. Również podczas dzisiejszej liturgii słowa usłyszymy fragment z listu do Hebrajczyków. Usłyszymy tam taką oto zachętę. Przybliżmy się więc z ufnością do tronu łaski, abyśmy doznali miłosierdzia i znaleźli łaskę pomocy w stosownej chwili.
Tym tronem łaski, z którego króluje Jezus, jest Jego krzyż. Więc, tak jak nas zachęca autor listu do Hebrajczyków, przybliżmy się do Niego, przybliżmy się do krzyża Chrystusa, z którego On chce obficie obdarzać nas swoją łaską. Myślę, że jest to tym bardziej potrzebne nam w tym czasie, kiedy jesteśmy pozbawieni tej fizycznej obecności w Kościele, na liturgii i nie będziemy dzisiaj uczestniczyć fizycznie w liturgii Męki Pańskiej, ale myślę, że to jest idealna okazja do tego, żeby przybliżać się do naszych domowych krzyży i w domu adorować i przybliżać się do krzyża Jezusa. Ale niech to nie będzie tylko pusty gest, ale czyńmy to z ufnością, tak jak słyszeliśmy w liście do Hebrajczyków. Przybliżmy się z ufnością do tego tronu łaski i tam możemy doznać od naszego Zbawiciela miłosierdzia i znaleźć łaskę pomocy. Jest jeszcze jeden ważny szczegół. To, że w Ewangelii według świętego Mateusza Salome, o której mówiliśmy w tym rozważaniu, jest nazwana Marią. I to właśnie ona razem z Marią Magdaleną udaje się do grobu Jezusa, żeby namasić Jego ciało i tam spotykają Go zmartwychwstałego. Myślę, że to dla nas również nauka, że kiedy będziemy przybliżać się do krzyża Jezusa, kiedy będziemy przybliżać się do Jezusa przez nasz codzienny krzyż, to my również doznamy chwały Jego zmartwychwstania. My również będziemy mogli spotkać Go zmartwychwstałego.